Teraz jeszcze na chwileczkę przed przerwą chciałabym z Państwem się skoncentrować na takich celach leczenia, które będą dla nas najbardziej istotne. Ja w zasadzie będę mówiła o trzech: o wspieraniu mentalizowania, o eksplorowaniu reakcji emocjonalnych i o też takiej restrukturyzacji za pomocą ekspozycji, desensytyzacji, o identyfikowaniu i zmienianiu tych dezadaptacyjnych mechanizmów obronnych, o których sobie mówiliśmy, ale de facto wszystkie te techniki również prowadzą do identyfikowania dezadaptacyjnych wzorców interpersonalnych i też przekonań dotyczących siebie samego czy innych i budowania bardziej realistycznego, adaptacyjnego obrazu siebie i innych osób. To wszystko jakby toczy się jednocześnie. W moim odczuciu i to taką najbardziej potrzebną strategią pracy z pacjentami z unikającym zaburzeniem osobowości jest wspieranie mentalizowania. Dlatego, że to jest ten podstawowy deficyt pacjentów. I oczywiście, żeby wspierać mentalizowanie, no to ci pacjenci w badaniach naukowych okazuje się, że ich poziom niementalizowania jest czasami dużo silniejszy i dużo poważniejszy niż pacjentów z osobowością borderline, dla których stworzono też takie podejście, w którym mentalizacja jest najważniejszym sposobem oddziaływania. Wspieranie mentalizacji musi odbywać się jakby na bardzo podstawowym poziomie, dlatego że musimy najpierw nauczyć pacjenta rozeznawać jego własne stany psychiczne i to jakby skąd one się biorą i jak wpływają na jego zachowanie, a dopiero potem, kiedy już pacjent opanuje podstawowe umiejętności w tym zakresie, dopiero możemy pokusić się o próbę mentalizowania innych osób, czyli rozumienia innych osób, ich zachowania w kontekście różnych wewnętrznych stanów, domyślania się, co ktoś może myśleć albo czuć, że zachowuje się w określony sposób. Zazwyczaj do tego, byśmy mogli uczyć pacjenta mentalizowania, potrzebne jest nam odwoływanie się do konkretnych sytuacji, konkretnych wydarzeń, które pomogłyby pacjentowi i nam rozeznać, co on myśli i czuje w określonych sytuacjach. Czyli to będziemy szukali takich sytuacji, na których będziemy się opierali w terapii, gdzie pacjent będzie nam mógł powiedzieć, gdzie, kto, co było mówione, jaki był jasny przebieg danego wydarzenia. Najbardziej cenne do takich analiz, do takiego przyglądania się będą te sytuacje, które wydarzyły się w niedalekiej przeszłości. Nie zastanawiajmy się, co się wydarzyło w dzieciństwie pacjenta, bo najprawdopodobniej w ogóle nie będzie pamiętał, co mógł przeżywać, co czuć, a to, co nam powie, to właśnie będą jakieś hipotezy, które niewiele nam powiedzą o tym, co rzeczywiście dzieje się w jego świecie wewnętrznym. Też takie sytuacje, które pojawią się w gabinecie pomiędzy nami, a także myślę, że w pierwszej kolejności na samym początku pracy terapeutycznej głównie analizować będziemy tak zwane niewydarzenia, czyli wszystkie te sytuacje czy aktywności, z których pacjent się wycofał. Czyli na przykład w przypadku naszego pacjenta, o którym sobie mówimy, co się dzieje wtedy, kiedy pacjent nie podejmuje pracy. Ma pracować, nie wiem, budzi się, wstaje, jest godzina 10, ma odpalić komputer i zacząć pracować. Dodam, że pacjent jest informatykiem, programistą pracującym zdalnie z domu. I co się wtedy dzieje, kiedy on nie pracuje?